jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jasnogórska, wielkopostna Matko, bolesna Pani, nosząca na świętej twarzy głębokie życiowe rany. W tej wieczornej godzinie, przywołani świętym nawykiem Polaków, stajemy wobec Ciebie na apel, pewni, że nas wysłuchasz, zrozumiesz i otulisz swoją miłością. Dziś na usta cisną się słowa modlitwy szczerej, wielkopostnej, pełnej nadziei. Modlitwy, którą chcemy uczynić pieśnią naszego życia. Prowadź mnie światło swą błogą opieką, światło odwieczne. Noc mroczna, dom mój tak bardzo daleko, więc Ty mnie prowadź. Nie proszę rajów odległych widoku, starczy promyczek dla jednego kroku.
Nie zawsze tak się modliłem jak teraz, światło odwieczne. Sam chciałem widzieć, sam chciałem wybierać swą własną drogę. Pomimo trwogi łaknąłem barw świata, ufny w swą siłę, przebacz tamte lata. Tyś zawsze trwało, gdym przez głuchą ciemność, przez bór pustynię błąkał się dumny, oczuwaj nade mną, aż mrok przeminie, aż świt odsłoni tę drogę postaci, którem ukochał niegdyś, którem stracił. Słowa te, wypowiedziane niegdyś przez Henry'ego Newmana, dawniej co wieczór powtarzał przed Twoim, Matko, obliczem ojciec Jan Góra. Tak, Matko, wiemy, że niesiesz nasze wołanie przed Boże oblicze. Wiemy, że troskę o nas uczyniłaś sensem swojej wieczności. W Twoje ręce składamy każdą modlitwę zrodzoną w naszych sercach. Wołamy więc dalej do naszego Pana, a Ty, Matko, zbieraj te okruchy, ułomki, ziarenka, te nieudolne słowa i pozrywane myśli, czuła i cierpliwa pośredniczko miłości. Z modlitwą jest jak z drzewem, podczas gdy niektóre obradzają niemal od razu, inne drzewa potrzebują nawet 40 lat, by wydać pierwsze owoce, 40 dni jak w Wielkim Poście. A w dzisiejszej liturgii słowa czytaliśmy wstrząsające słowa o miłości, która wyraża się w tym, co najprostsze: nakarmić głodnych, napoić spragnionych, przyjąć przybyszów, przykryć ludzką nagość, pielęgnować chorych, uwięzionych nie zostawić samych i pocieszać. Nie umiemy, Matko, tak ofiarnie kochać. W tych najmniejszych sprawach często zawodzimy. Dlatego przez Twoje serce wołamy dziś wprost do serca Twojego Syna. Późno Cię umiłowałem, piękności, tak dawna i tak nowa. Boże mój, ulituj się nade mną i objaw mi, czym jesteś dla mnie. Powiedz duszy mojej, zbawieniem Twoim jestem. Tak powiedz, abym usłyszał. Czeka na Twój głos dusza moja, przemów do niej. Pobiegnę za tym głosem, pochwycę Ciebie, Panie.
Tak właśnie pragniemy się modlić. Tak pragniemy kochać, tak pragniemy ufać, Matko. Wpatrzeni w Twoje poranione oblicze i w Twoją mądrą dłoń, wskazującą na jedyny sens życia, chcemy jeszcze w tej Twojej, Matko Świętej godzinie wyszeptać za bratem Karolem de Foucauld słowa, które, wierzymy w to głęboko, szepce wraz z nami Jezus Chrystus. Mój Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek uczynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko, przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniła się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. Jasnogórska Matko, Matko Wielkopostna, ucz nas tej pięknej ewangelicznej modlitwy. Wraz z Tobą dodajemy do tej modlitwy tylko jedno słowo, słowo Amen. Tego właśnie Amen chcemy się od Ciebie codziennie uczyć. Prosząc o dary Ducha Świętego dla kapituły generalnej Zakonu Paulinów, rozważmy teraz tajemnicę zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Tobie, Jasnogórska Matko, powierzamy cały Kościół Święty, naszego papieża Franciszka, Episkopat Polski wraz z jego przewodniczącym. Polecamy Ci, Matko, wszystkie sprawy naszej Ojczyzny, intencje zapisane w Jasnogórskiej Księdze Apelowej złożonej na ołtarzu. Prosimy o potrzebne łaski dla księdza Jędrzeja, dla Kacpra. Polecamy Ci parafię w Radomicku, którą dziś nawiedzasz na szlaku peregrynacji. Polecamy pielgrzymów dnia dzisiejszego.
Składamy w Twoje ręce wszystkie sprawy, intencje, które my tu obecni pielgrzymi oraz ci, którzy łączą się z nami za pośrednictwem mediów, nosimy w swoich sercach. I wołamy wspólnie pod Twoją obronę. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Nas pojednaj Synowi swojemu. W tych czasach wielkich zmagań i prób módlmy się za Kościół Święty. Święty Michale Archaniele, na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą. O apelowe błogosławieństwo prosimy ojca Arnolda Chrapkowskiego, generała zakonu Paulinów.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, Święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś Maryja. Wśród czystych duchów w obliczu Pana, Tyś przenajświętsza, niepokalana, jak pośród kwiatów
Bardzo dziękujemy Państwu za wspólną modlitwę apelową. Rozważanie poprowadził ojciec Michał Legan. Pozdrawiamy serdecznie stróżów Jasnej Góry, ojców i braci Paulinów.
Idź więc natychmiast. Wiesz, co cię tu czeka? Będziesz cierpiał, udawał kogoś innego, a może nawet ryzykował życiem, mówiąc prawdę. Odejdź, Zimucie. Wszyscy są źli, bo przeżyłem. To nieprawda. Cieszę się, że nic ci się nie stało. Przyjęłabyś go? Tak. Bak niczemu nie jest winien. Nie dałeś mu szansy, aby mógł z nami zostać. On ocalił naszego syna. Odchodzę, bo wiem, że są w dobrych rękach. Odchodzisz? Tak, pójdę z Hebrajczykami. Czy to się nigdy nie skończy? Hebrajczycy zeszli się z całego Egiptu. To liczny naród. Nie wiedziałem, że tylu ich jest. Rozmnożyli się jak szczury.
Mojżesz 10 przykazań. Kolejny odcinek już dziś o godzinie 22:10.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska. Witam naszych rodaków mieszkających poza granicami ojczyzny i zapraszam na informacje dnia. Lider ludowców atakuje prezydenta, z kolei jego żona atakuje pierwszą damę. Tak Władysław Kosiniak-Kamysz walczy o fotel głowy państwa, zapewniając, że chce zgody i pojednania. Z kolei w sztabie Małgorzaty Kidawy-Błońskiej pracują osoby związane z hejterskim profilem Sok z Buraka.
Hala w podrzeszowskiej Jasionce, gdzie w sobotę odbyła się konwencja wyborcza Władysława Kosiniaka-Kamysza, wypełniła się po brzegi. Kandydata ludowców zaprosiła na scenę jego żona.
Przed wami mój mąż.
Mój prezydent. Chodź, tygrysie, scena jest twoja.
Lider ludowców przedstawił swoje pomysły na prezydenturę. Zdecydował się też zaatakować prezydenta Andrzeja Dudę.
Że ja nie mam nad sobą żadnego prezesa, ani srogiego przewodniczącego. Przyzwyczajono nas, że prezydent albo pod żyrandolem, albo na klamce u prezesa na Żoliborzu. Ja z siebie Adriana zrobić nie pozwolę.
Tak na słowa kandydata ludowców odpowiedział rzecznik prezydenta minister Błażej Spychalski.
Pan prezes Władysław Kosiniak-Kamysz, który był przez wiele lat popychadłem Donalda Tuska. Pan prezes, który przeprowadził wbrew Polakom reformę emerytalną, tak zwaną reformę emerytalną, podwyższając wiek emerytalny, wypowiadając takie słowa, no powiedziałbym, że lekko chyba się zagalopował.
Współpraca z Donaldem Tuskiem będzie się ciągnęła za Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, mówi profesor Arkadiusz Jabłoński.
Wydaje się, że powinien uderzyć się przy okazji w piersi i powiedzieć: narozrabialiśmy przez 8 lat, dzieląc Polaków, teraz próbuję to poprawić, wtedy to by było uczciwe postawienie spraw.
W trakcie konwencji żona Władysława Kosiniaka-Kamysza zaatakowała też pierwszą damę.
Nie jestem i nigdy nie będę żoną, która milczy, nie ma swojego zdania, chowa się za ogrodzenie prezydenckiego pałacu, statystuje tylko mężowi.
Tak ostry ton w trakcie konwencji burzy kreowany do tej pory przez ludowców obraz partii Pojednania i Zgody.
Pytanie, czy te dość ostre słowa, które padają, też uwiarygodniają tą narrację o jakiejś zgodzie. Tutaj można mieć ewentualnie wątpliwości.
Zauważa politolog Bartosz Brzyski. Tymczasem, jak donoszą media, w sztabie Małgorzaty Kidawy-Błońskiej aktywnie działają osoby związane z hejterskim profilem Sok z Buraka, który rozpowszechnia kłamstwa na temat prezydenta i polityków Prawa i Sprawiedliwości. Parlamentarzyści Platformy temu zaprzeczają.
Mało w tym prawdy.
Według medialnych doniesień jeden z autorów hejterskiego profilu jest zatrudniony w stołecznym ratuszu oraz w Platformie Obywatelskiej. Ma też realizować różne projekty dla instytucji zależnych od samorządów, w których rządzi Platforma Obywatelska.
Ja apeluję do Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, aby oficjalnie odcięła się od tych osób, które prowadzą portal Sok z Buraka, bo osoba kulturalna, osoba, która ma pewien system wartości, wstydziłaby się nawet wejść na ten portal, a co dopiero współpracować z ludźmi, którzy go tworzą.
Mówi poseł Jan Kanthak. Stawka tych wyborów jest ogromna, dlatego opozycja jest zdolna do wszystkiego, mówi politolog Marcin Krzyżanowski.
Wydaje się, że ta atmosfera będzie się podgrzewała do takiej czerwoności, im bliżej będzie już termin wyborów.
Na początku kampanii skrajne środowiska związane z Platformą, m.in. Komitet Obrony Demokracji, pokazały, że nie cofną się przed niczym, aby zapewnić zwycięstwo swojej kandydatce Małgorzacie Kidawie-Błońskiej.
W naszym kraju nie stwierdzono żadnego przypadku zachorowania spowodowanego koronawirusem, podkreślają rządzący. Przedstawiciele polskich władz poinformowali w Sejmie o przygotowaniu służb na wypadek pojawienia się choroby w Polsce. Rząd przygotował także specustawę.
Rano w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego odbyło się spotkanie prezydenta z przedstawicielami rządu i służb w sprawie przygotowań do walki z koronawirusem.
Do tej pory w naszym kraju nie stwierdzono żadnego przypadku zachorowania spowodowanego koronawirusem.
Poinformował prezydent po spotkaniu w BBN. O 10:00 rozpoczęło się specjalne posiedzenie Sejmu zwołane na prośbę głowy państwa. Rząd przedstawił na nim informację w sprawie koronawirusa.
Hospitalizowanych jest 121 osób, 237 poddano kwarantannie domowej. Ponad 3600 jest objętych nadzorem epidemiologicznym.
Informował posłów minister zdrowia Łukasz Szumowski. Premier Mateusz Morawiecki zapewniał z kolei, że służby są w pełnej gotowości.
Ta debata jest najlepszym dowodem na to, jak bardzo poważnie traktujemy ten problem.
Rząd przygotował specustawę, która ma ułatwić walkę.